Witam na kanale Planszowo. Tainted Grail, Upadek Avalonu. Ciągle szósty rozdział. Próbujemy podgonić, nam się nie udaje. Zrobił nam się dzień ósmy już. Więc mamy od cholery 8 i 2 rozdziały z piątego, to jest 10 odcinków mam do wyrenderowania. Chcę nadgonić, bo nowe gry są, czekają i chciałbym to może zdjąć, no, czy najlepiej byłoby zdjąć, nie? Ale chyba nie będę zdejmował, tylko po prostu zrobię nadstawkę i tyle. Dobra, słuchajcie, rzuciłem sobie okiem, tu nie warto w ogóle, nowy dzień, no właśnie, zdejmujemy ten. Ten idzie w stronę wabika, czyli tutaj. Ten żeton czasu zdejmujemy sobie. Tu zdejmujemy liczniki. Tu też. Dobra, ciekawi mnie jeszcze tamta lokacja. Tamtej jednej lokacji nie mam, nie? Jednej, jedynej. Dobra, słuchajcie, tu już nie warto nic zrobić w każdym razie, więc jest tak, że dociągamy sobie oczywiście kartę dnia i to jest nowe zagrożenie. Dobieraj karty z szarej, aż nie znajdziesz strażnika. Umieść to spotkanie w odkryj lokacji o najniższym numerze i potasuj talię spotkań. Jeśli w szarej nie ma, zignoruj. Tak, czyli pojawi nam się strażnik. Dobra. Idziemy szukać strażnika. To jest tak. Zasadzka nie. Szybkość nie. Wanda nie. Fanatycy nie jest. Błędny rycerz. Błędny rycerz 12. Najniższa lokacja to jest lokacja 104. 102. 101. Lokacja 101 tutaj. On by nam dał jeden doświadczenia. W sumie można by go wyłomotać, nie? Z trzeciego poziomu. Dobra. I jest tak. Idziemy sobie tu i idziemy do granicy dziwu. Zapłać 2 kosztowności albo uzyskać 3 zdrowia, nie? Dobra, to nie warto. 141. Tutaj musimy zapłacić po 2 każdy raz. A nie, bo ten nie płaci nic. Ten płaci tylko 1, a ci płacą po 2. Raz i dwa. Raz i dwa. Dobra. I jesteśmy w 141. Jesteśmy w lokacji 141, więc musimy się przerzucić tu. 1, 4, 1.
Ok. Co tu mamy? Granica dziwu. Jeszcze niedawno ten stary kranog znajdował się pośrodku mętnego jeziora. Teraz dziw kłębi się powyżej i poniżej drewnianej konstrukcji, a most do niej prowadzący stał się ostatnim pasmem rzeczywistości, które łączy ją z ludzkim światem. Wie, że tylko jedna osoba mogłaby stworzyć sobie schronienie w czystym dziwie. Orrin. Ostatni czarnoksiężnik na wyspie, spadkobierca Merlina. Sprawdź dalej, jeśli posiada status wiatry dziwu. Nie mam. Przejdź długim mostem albo odejdź. Dobra, idziemy tym mostem. Granica dziwu. Most jest wąski, a dziw napiera na niego ze wszystkich stron. Przejście nie będzie łatwe. Jeden błędny krok, a czeka cię zguba. Rzuć kością, dodaj jeden za każdy. Za każdy. No to już jest minimum 6, nie? To jest minimum 6, czyli to jest wynik 6+. Pokonujesz chwiejny most i pukasz do drzwi kranogu. Kranogu. Ciekawe, co to jest kranog, nie wiem. Jeśli posiadasz część drugą statusu sojusznicy, muszę zobaczyć. Sojusznicy, nie posiadam żadnej. Nie posiadam żadnej. Przewinmy sobie. Drzwi otwierają się ze zgrzytem. Pojawia się za nimi drobna, pomarszczona twarz, której bystre oczy przyglądają ci się czujnie. Po chwili starzec przestępuje próg i staje przed tobą. Nie spodziewałeś się, że będzie taki niski. W legendach Orin był wielkim magiem, który potrafił poskromić dziw, zawędrował do Tuanatu i powrócił żywy. Jego wygląd rozczarowuje.
Znów podróżnicy? Czy to się kiedy skończy?
Odzywa się oschle na powitanie.
Nie lubię gości. Masz jedną szansę, bym zmienił zdanie, a potem wynoś się do dziwu.
A więc kim jesteś? Jaką masz misję? I czego ode mnie chcesz? Kontynuuj. Wybierz akcję. Powiedz mu, że jesteś bohaterem Avalonu. Powiedz mu, że jesteście prostymi ludźmi z Kuanat. Prostymi ludźmi. Próbujesz pomóc swoim, próbujesz uratować cały Avalon. Swoim mieszkańcom. Skromnie. Czego chcesz? Wybierz. Potrzebujesz dostać się Tuanatu, potrzebujesz mądrej rady. Ciekawe.
Myślę, że mogę ci zaufać. W przeciwieństwie do tych zadufanych głupców, którzy mnie dawniej odwiedzali. Ty chyba zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś wielkim bohaterem. I chyba nie brakuje ci pewnej mądrości. Możesz wejść.
Orin zaprasza cię do swego ciasnego kranogu. No, czyli skromność. Każdy członek otrzymuje 2 punkty doświadczenia. 2 punkty doświadczenia. To bierzemy. To jest bezcenna rzecz. Jeszcze 2 do awansu. 2 to tu będzie 5. Tak.
Dobra, 2, 4, 6, 8, 10. I tam też będzie 3, 6 będzie, tak? No i ja oczywiście dostaję pierwsze dwa, bo nie mam nic. A jeszcze chcę się rozwinąć. I drugi status sojusznicy. No, to jest coś nowego. Sojusznicy. Jest. Sporo już tego mamy. Kontynuuj. Dobra. Kranok składa się z jednej obszernej izby z otwartym paleniskiem. Dopiero teraz widzisz, że zbudowano go wokół menhiru, którego górna część sterczy ponad podłogą. Wszystko tu jest dobrze uporządkowane i idealnie czyste. Szklane butelki stoją rzędem na półce ponad hamakiem. Rozmaite zioła wiszą w zgrabnych wiązkach koło okna, przez które widać tylko dziw. Rzędy książek, niektóre w zbiorach zdobionych okładkach, pamiętających jeszcze utracone ziemię, leżą na półkach. Orin zajmuje jedno krzesło. Zobaczmy sobie tego. Dobrze. Czyli mogę go rozpalić, tak? Mogę go rozpalić? Aha, bo on będzie potrzebny nam. Muszę, żeby go rozpalić, muszę zapłacić tak. Zdrowie, tak? To mogę sobie zredukować. Odrzucić to, zredukować zdrowie i zredukować ten. Dobra, to jest za darmo. Za darmo i to jest 6 minus ten, to jest 2 plus 2 to jest na 4. Na poziomie 4, tak? Dobra, to likwidujemy sobie tego i stawiamy sobie tutaj tego. Dobra. Ok. I jeszcze powinienem wydać jeden energii za eksplorację, nie? Dobra, i wracamy do czytania. Ok. Zapytaj go o Tuanat, posłuchaj o podróży Orina w głąb Tuanatu. Zapytaj o pierwszą ekspedycję, zapytaj o flotę Artura. Zobacz, czy ma cokolwiek na sprzedaż. Co by tutaj? Wybierz wierzchnie dwie karty przedmiotu, możesz kupić dowolną magię i kupisz wtasuj z powrotem. Eksploracja się kończy, nie? Dobra, to nie. Nie będziemy kupować nic.
Jeżeli się by nie udało, dobra, ale na szczęście w ogóle z parametrów mam tyle, że tutaj już nie ma problemu. Dobra, czyli musimy tam wrócić. Dużo klikania będzie, nie? Jeśli posiadasz. Aha, jeśli posiadam, to nam to skróci. Dobra, zapytaj o pierwszą ekspedycję. O.
Głupcy!
Irytuje się Orin.
Powinni przyjść do mnie po radę, nim wyruszyli z tą misją. Ale co ja tam wiem? Jestem tylko jedynym człowiekiem od 200 lat, który powrócił z drugiej strony muru.
Wzdycha ciężko.
Wybrali najgorszą z możliwych dróg.
Mówi dalej.
Przez Dolinę Strażników. Jak słyszałem, stracili tam przewodnika, choć to jeszcze nie najgorsze, co mogło ich spotkać. Potem przebili się przez oblężenie drzewnej grani, by szukać otworu ukrytego w jednej z najwyżej położonych budowli. Wielkie ryzyko. Istnieje inna, lepsza droga.
O, otrzymujesz drugi, trzeci los ekspedycji. A to już chyba mam, nie? Losy, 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 losy. To już mam. Jeśli nie posiadałeś progresu losów, każda postać otrzymuje jeden punkt doświadczenia, tak? Dobra, dodajemy punkcik doświadczenia. Dokona innego wyboru, dobra. Posłuchaj o podróży Orina w głąb Tuanatu. Wymaga rozdziału 7. To jeszcze nie. Zapytaj go o Tuanat. A może o flotę. Zwiadowca, część 8. W ogóle nie mam żadnego zwiadowcy. A nie, mam. Mam. A myślałem, że nie mam. Orin wzdycha.
Masz nadzieję porzucić tę nieszczęsną wyspę? Wierz mi, gdybym znał sposób, sam bym to uczynił.
Mówi. Potem wyjaśnia, że Merlin istotnie wyczarował przy flocie ochronne drzewo, które nazwał kotwicołowiskiem. Uczynił to jednak na prośbę Artura, kiedy po pierwszym strasznym roku w forcie Tintagel ludzie zaczęli przemyśliwać o ucieczce z Avalonu. Tylko Artur dysponował wiedzą i kluczem niezbędnym do uwolnienia statków. Jednak wiedzę zebrał ze sobą do grobu, a nikt inny nie zna klucza. Nowy trop. Znajdź sposób na dostanie się do kotwicowiska.
Cmentarz statków, tak? Dokonaj innego wyboru. Dobra. Zapytaj o flotę, zapytaj o ekspedycję. Posłuchaj, no to zapytaj Tuanat. Tylko kiedy rozgrywasz rozdział szósty. A ja rozgrywam rozdział szósty.
Tuanat?
Tuathan? Tuathan. Tuathan.
Jesteś kolejnym durniem, który chce tam wyruszyć? Wszystkie wasze ekspedycje wyrządziły tylko same szkody. Widziałem już dość bufonów, którzy leźli do stolicy pierwszych, by nigdy nie wrócić. Wystarczy! Jeśli chcesz zginąć, giń bez mojej pomocy.
Twarz Orina czerwienieje, a ciało drży. Jednak dostrzegasz w jego oczach także smutek. Przygląda ci się znowu i odzywa już spokojniejszym tonem.
Posłuchaj, jeśli mam ci cokolwiek powiedzieć, muszę mieć pewność, że dasz tam sobie radę i nie pogorszysz sytuacji wszystkich ludzi w Awalonie. Wykaż się. Wtedy może podzielę się z tobą wiedzą.
Kontynuuj.
Gratulacje, zakończyłeś właśnie obecny rozdział. Odrzuć wszystkie karty wydarzeń,
włączając to aktywne zadania. Następnie zapisz grę lub przygotuj rozdział szósty, wykonaj zapisane na nim polecenia, aby rozpocząć. Podpowiedź. Jeśli brakuje ci któregoś ze statusów wymaganych do uzyskania zgody Orina i nie wiesz, jak je odnaleźć, pamiętaj, że Lancelot może zawsze wskazać ci, gdzie znajduje się każdy z rycerzy, a spokojne oblicze pozwala ci przeżyć wydarzenia z przeszłości. Eksploracja się kończy. Okej. Dobra. No to słuchajcie. Sytuacja wygląda w ten sposób, że bierzemy sobie tutaj te wydarzenia losowe. Wydarzenie specjalne B odkładamy do pudełka. Tak. To jest A i B. Dobra. Teraz tak, to jest losowe, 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 to jest szósta, pierwsza i druga, tak? Dobra. I tu mamy siódemkę, więc to sobie tylko już odkładam do pudełeczka. I tu mamy siódmą i teraz zobaczmy. Jeszcze trochę tych kart jest, nie? Siódma, pierwsza, druga. Dwie karty, tak? Ósma też dwie karty, dziewiąta też dwie karty, dziesiąta trzy karty, 11.
12, 12 jest krótka, 13, 14 i 15. Tak, dobra. Jesteśmy w półmetku w takim razie. Ja myślałem, że szóstą w ogóle pociągniemy trochę szybciej, nie? A tu kicha się okazała. Dobra, słuchajcie, kończymy. Kończymy to nagranie. 15 minut, bardzo krótkie. Dobra, i tu robimy sobie R7, tak? Tu będziemy zapisywać siódemkę. I zobaczymy, co nam przyniesie rozdział, ale to już będzie osobny film po prostu, nie? Dobrze, także bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, żeby pisać komentarze, zaproście swoich przyjaciół, polecajcie kanał, żeby mógł się rozwijać. Wkrótce będą nowe gry, w przyszłym tygodniu już zacznę umieszczać. Będą nowe gry od naszej księgarni, od Dobrego Pasterza. Te paczki od Dobrego Pasterza już mam grę edukacyjną jedną, ciekawą, więc to będą, już w przyszłym tygodniu będą. Czekam na przesyłkę z naszej księgarni, nie wiem jeszcze kiedy przyjdzie. Czekam na przesyłkę z Muduko, która jest opóźniona, pewnie w poniedziałek będzie wysyłana. I została nadana przesyłka od Portal Games, więc może przyjść poniedziałek, wtorek, coś koło tego. I zobaczymy, co będzie. Także szykuję się. Poza tym tak. Poza tym od Lucrum Games ma przyjechać do mnie. Mają przyjechać dwie rzeczy. Darkest Dungeon, który będziemy grać na pewno. I ma przyjechać Odległe Niebo, które też będziemy grać, ale trochę później. Więc będziemy robić, zobaczymy, jak to wszystko zrobić, bo być może, że odłożymy w ogóle tutaj Króla Artura gdzieś tam sobie. Chociaż mamy jeszcze 3 kampanie do rozegrania. Tak, mamy jeszcze tak, Ostatniego Rycerza, Wiek Legend oraz Czerwoną Śmierć. To mamy. Nie mam Królowie Ruin, niestety, to już jest nowa seria zupełnie. No dobra, słuchajcie, to kończymy tutaj. Ja idę zrobić sobie krótką przerwę. I jeszcze dzisiaj na pewno pociągnę kilka rozdziałów, kilka nagrywek po prostu. Próbuję podgonić materiał właśnie, żeby jak najszybciej mieć to zakończone po prostu, nie? Trochę się to dłuży, no ale zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.